Jako prezydent, jak rozwiązałbyś e, kwestię prawa aborcyjnego?
Znowuż mam bardzo stabilne poglądy, które można odczytać z projektów ustaw, które podpisywałem w poprzedniej kadencji parlamentu i w tej kadencji parlamentu. Ja uważam, że w tej sprawie po prostu decyzja powinna być w rękach kobiet, bo ludzie mają w Polsce różne poglądy religijne i różne poglądy etyczne. I przez ostatnie tysiące lat w tej sprawie tego, e, kiedy zaczyna się życie ludzkie, kiedy można mówić o tym, że e, mamy do czynienia z płodem, a, e, a kiedy to jest człowiek, ten spór nie zniknął przez ostatnie kilka tysięcy lat i przewiduję, że przez kolejne kilka tysięcy lat będzie się toczyć. A jeśli tak jest, to państwo nie jest od tego, żeby ten spór rozstrzygać za obywateli i żeby wciskać się z butami ludziom do ich najintymniejszych życiowych decyzji i podejmować te decyzje za nich. Uważam, że zdrowa jest zasada, w której po prostu do dwunastego tygodnia ta decyzja znajduje się w ręku kobiety. Tylko tyle i aż tyle.